No witajcie, kilka sztuk zostawiliśmy w szklarni. Mowa o paprykach. Ale wszystkie pomidory, wszystkie papryki pozostałe, które były w donicach, wynieśliśmy. Zobaczcie, ile dużo od razu w szklarni miejsca się zrobiło. Także tak to wygląda. Koperki się wyrzuci, także będzie więcej miejsca dla pomidorów. I tak to wygląda, zobaczcie, wzdłuż alejki poustawiane donice z paprykami, z pomidorami. Także i ładnie to wygląda w miarę i mamy nadzieję, że też dadzą sobie radę. Chociaż wiadomo, że tutaj trudniejsze warunki będą, bo chociażby wiatr tak jest dużo większy, po prostu w szklarni mamy zacisznie, a tutaj to po prostu muszą sobie radzić, ale mam nadzieję, że z dobrym efektem. Zobaczcie, już pierwsze papryczki będą. Cześć!